Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Cześć, z tej strony Kappakoi, ze mną jest...
SymCzak, siemano.
Nasuwają się wam w głowie pewnie dwa pytania. Po pierwsze, czemu odzywam się po ponad pół roku? Nudzi mi się na majówce.
Długo, długo.
Drugie pytanie, czemu nagrywam monitor kamerą? Bo jesteśmy świeżo po formacie dysku i skasowało nam frapsa.
Tym bardziej podczas nagrywania przez Frapsa nie mielibyśmy dostępu, albo bardziej możliwości, żeby nagrać nasz głos, więc
No dokładnie.
też taka sytuacja.
Mamy dziwny sprzęt. Ale tak.
Więc jakość nie będzie najlepsza, ale nie powinno być źle.
Witamy w trzecim odcinku porzuconej od dawna serii Kusoge Bakage, w którym omawiamy straszne gry. Dzisiaj zajmiemy się grą Pyongyang Racer. Zanim zaczniemy, to mam do ciebie, SymCzak, pytanie. Czy wiesz, z jakiego kraju pochodzi owa produkcja?
Z Korei, już powiedziałeś mi.
Jakiej?
Południowej.
Źle!
O mój drogi, o Boże, o nie. Komunistyczna gra.
Zaraz zaprezentuję wam zasady rozgrywki, a w trakcie samej rozgrywki zrobimy sobie mały turniej.
Tak.
Tak, jest to gra wyścigowa, spacja to niepotrzebny klakson, strzałki to jeżdżenie, nie możemy się zderzać z innymi, musimy zbierać beczułki, które uzupełniają nasze paliwko.
Może nie komunistyczna, ale po prostu z Korei Północnej, nie?
No.
Okej.
Mamy mały problem, dlatego teraz dopiero możemy zacząć grać. Kto gra pierwszy, mój drogi?
Ja gram, potem ty mi dajesz kamerę.
Dobra, od twojego czasu odejmujemy pół minuty, jako iż mieliśmy niespodziewane cięcie. Zaczynaj więc! Jeździsz sobie po Pjongjangu. Grafika rodem z gry na pierwsze PlayStation.
Z drogi śledzie, bo Korean jedzie. Powiedziałem jak Iwona, lubię czasami tak mówić dla żartów. Cześć.
Ta miła policjantka mówi ci, w jakim kierunku jeździć na skrzyżowaniach.
Jeps.
Nie możesz zderzać się z innymi autami, trzy stłuczki i przegrywasz.
Da.
Zobaczymy, kto dojedzie dalej. Pobocznym celem jest zbieranie pocztówek, które dają ci opis charakterystycznych obiektów, które mijasz po drodze. Co ciekawe, z tą grą wiąże się ciekawa historia, bowiem została ona stworzona...
Słyszycie? Ten silnik ma zatwardzenie. Ty, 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 ty.
O Boże.
Dobra, może skończmy z brudnymi dowcipami. Co ciekawe, ta gra została...
Ten dowcip miał być taki... Ten dowcip miał być fajny, właśnie nie miał być brudny. Po prostu silnik przerywa.
Wracając do historii gry. Została ona stworzona nie z czysto komunistycznych pobudek, a przez biuro podróży, które
Alfa Star, czas na urlop.
specjalizuje się właśnie w wycieczkach do Korei Północnej i krajów ościeżnych. Takich jak Chiny.
Pip.
O, paliwo ci się kończy.
To co zrobić, jak się paliwo kończy w takim bądź razie?
Takich jak Chiny, czy ten trzeci kraj, który nie pamiętam, co to jest. Bo drugim krajem współpracującym z Koreą jest Rosja, ale to nie była Rosja.
Level Rosja.
O, skończyła ci się benzyna.
Game failed.
Dobra, czas na mnie.
Restart. Give me the camera, man.
Nie, spoko, wystarczą strzałki.
<clears throat> Miałem przejąć kamerę, ale dobra.
Dobra, ja spróbuję pojechać wyjątkowo bardzo dobrze. Ta gra została stworzona... Wyrąbisty dźwięk silnika, propsy.
No przecież mówiłem o nim przed chwilą.
Ale przynajmniej muzyczka jest fajna. No wiem, komunistyczna muzyczka. A wilki zając się kłania, przynajmniej moim zdaniem.
Tak.
No.
Zajec.
No zajac, pagadi! Ale o czym ja zaczynam gadać? No więc tak, biuro podróży chciał wypromować wycieczki do Korei Północnej i stworzyli grę, którą stworzyli studenci uniwersytetu, który na co dzień zajmuje się technologią atomową. Ale mimo wszystko została ona stworzona przez normalną firmę IT, tak funkcjonującą w Korei Północnej. Nawet fajnie się jeździ. Takie odprężające.
Tylko FPS-y trochę takie średnie.
Ale takie odprężające. Trochę jak jazda szerszeniem.
He. Albo bawarką.
Albo bawarką, ale bawarka jest już trochę...
Albo kaszlakiem. <coughs> Nie?
Bardziej mi się szerszeń kojarzy. Szczerze powiedziawszy.
Tak, tak.
O!
Który był Albo nie.
Tu spowolnię, bo będzie obiekt zainteresowania turystycznego i chcesz zebrać pocztówkę. Ice ring, you are sliding along nicely.
Pocztóweczka! You are sliding along nicely.
Aha, czyli to jest lodowisko. W ogóle chwila, bo kiedyś jak grałem w tą grę, to czy mi się wydaje, czy prowadzimy czołg? Nie, prowadzimy normalny samochód, a te dziwne skręty są na minimalnym gazie. Wow! Niepierdzielne? Niepierdzielne, ale w beczkę też. O, druga pocztówka.
Pyongyang Gymnasium featured on the film A State of Mind for Indoor Mass Games. Czyli to jest stadion gimnastyczny, który został wykorzystany jako plan zdjęciowy filmu Stan Umysłu. No fajnie. Ciekawe, jak wpuścili ekipę filmową. To jest beczka, też przydatna, szczególnie, że mam mniej niż... Uff! Wow. Nie pytajcie. O, jest. Wow!
<clears throat> Drodzy widzowie, chciałbym wam opowiedzieć anegdotkę o Death Nocie.
Dajesz.
L, co pijesz? Coca-Colę Light.
Animcowe żarty.
Tak. Ten żart jest też w wersji obrazkowej, zapraszam do pobierania.
O! Kolejna pocztówka. Złapię wszystkie Pokémon.
Pika, pika!
Potong Gate, Natural Historical Site, Gate to the Old City. O, ten budynek kojarzę, to jest budynek 105, znany także jako Ryugyong Hotel, 105 Stories and 5 Revolving Restaurants. Prawdziwy hotel w Pjongjangu, tylko problem jest taki, że jest niedokończony. On by się obraził.
Krótki.
Pik, beczułka. O, kolejna pocztówka, tak, kolejna pocztówka.
Pam, pam, pam.
Victory Monument, Swing Rank for a full view. Monument zwycięstwa. Mam nadzieję, że będzie zdjęcie wieży Idei Juche. To było piękne. Acrobatic Circus, Stop Clawing Around, Speed Up. Czyli cyrk. I tak powinno wyglądać tankowanie we wszystkich grach wyścigowych. O! Pocztóweczka. Nie, beczka. Zamierzam zebrać wszystkie pocztóweczki, tylko po to, żeby wam pokazać cały Pjongjang, jaki tu jest zaimplementowany. What the fuck? Co się dzieje z tą górą? I co się dzieje z... <laughs> Ty widziałeś to?
Mega glitch.
O, znowu! O, to jest lepsze niż Big Rigs!
Glitch.
O Boże! O, uwielbiam tropić glicze.
Oj tak.
O! Nie, beczka. Ale też warto zebrać. To auto stoi. O, to jest chyba mój ulubiony obiekt z tej gry, bo naprawdę mnie zaszokował, kiedy pierwszy raz go spotkałem w tej grze. Mianowicie Arch of Triumph without the traffic jams of Paris, czyli łuk triumfalny, tylko bez korków Paryża.
Albo ruchu ulicznego Paryża.
O. O. Tu chyba...
No, bardzo, no, <clears throat> praktycznie jedno i to samo.
Dobra, to jest chyba znowu monument zwycięstwa, ale mogę się mylić, bo jest nowa pocztówka. Chollima Statue. Travel at Chollima speed, more horsepower that you are using. Aha, czyli to nie był monument zwycięstwa, tylko Chollima. Okej, zaraz się przyznaję, nie wiem, co to jest Chollima, proszę nie zabijajcie mnie, jeśli to oglądacie w Korei. Okej, beczka. A zaraz obok niej busik. Nawet ładny. Okej, nie da rady przejechać więcej niż 2 metrów na trawie.
A i deszcz nie może.
No i tak. O Boże, kropi. O! O, nawet fajny budynek. Szkoda, że zrezygnowałem z nauki Hangula. Dobra, powinienem skręcić w lewo, tak mi każe pani policjant.
Moi drodzy, zagram dla was motywik na gitarze.
Mam nadzieję, że nie jest objęty prawami autorskimi.
Tylko przeze mnie.
O, teraz w prawo. Jaki drift! Kurczę, zrobiłbym lepszy drift niż pod Lidlem. O, to jest... Pamiętam tą rzeźbę, ale nie pamiętam, co to jest, ale to na szczęście jest pocztówka. Tower of Juche Idea, 150 High City Panorama i tak dalej, i tak dalej. Czyli to była wieża idei Juche, tak coś podejrzewałem.
Dobra, teraz chyba będę musiał skręcić na ten most. Tak. Wow, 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 wow. <laughs> To auto jest piękne. I ja chcę takie auto.
Niedawno zacząłem się właśnie...
O.
Niedawno zacząłem właśnie sobie grać na gitarze i...
Koryo Hotel. We don't recommend drinking and driving.
Akord D-dur.
O, proszę.
Ładnie, nie?
Jak coś, to odwiedźcie kanał Symczaka, bo jest niedoceniany i to znacznie.
Oczywiście SoundCloudem.
No tak, on jest niedoceniany głównie dlatego, że tam średnio co jest, a bardziej woli SoundClouda, ale mogę ci coś zrobić.
Widzę, że mogę robić coś, na przykład.
Tak po prawdzie, to czy wy to widzicie? Została mi do zebrania ostatnia pocztówka. O, jeżeli dobrze mi się Nie, teraz będę musiał skręcić, czyli ona nie będzie tu. O, to on będzie tu, będzie tu? Będzie tu? Będzie tu! Będzie tu! Ostatnia! Złapałem je wszystkie. Grand People's Study House, nearly there, pity they can't teach you to improve your driving. Jest! No, i to jest piękne. I osiągnąłem swój cel zobaczenia wszystkich 11 atrakcji. Ponieważ gra już jest ograna, chcesz coś powiedzieć? Mam odwrócić. Dobra. No, chcesz coś powiedzieć?
Co bym mógł powiedzieć? No co, no gra taka, jeśli chodzi o moją tutaj recenzję, to tak no. Powiedziałbym, że no jest z takiego koloru, z jakiego jest.
Na pewno nie jest to gra najgorsza.
Nie. Może nie oceniajmy już pod tym kątem już tutaj ten. Tego. Tak, nie oceniajmy tak, bo tutaj nie ma co o tym mówić, ale tak. No ogólnie, no taka ścigałka, no w sumie powiem ci, że zaskoczyła mnie ta grafika 3D, bo myślałem, że to będzie jakieś dziwne coś, gdzie kamera jest przymocowana do gołębia latającego ponad wszystkim, albo jakiś coś w stylu po prostu w tym, w 2D, a tu mamy ładne 3D.
No.
Oczywiście to jest, nie jest to jakiś graficzne ten, Graficzna taka, tak, ale nie jest tak źle.
Cudo.
FPS-y niestety, tak na oko to jest ich z 15-20.
No nie wiem, z czym to jest związane akurat.
Nie wiadomo, ale no. Nie jest źle, nie jest takie najgorsze.
No, dokładnie. Znaczy, na pewno nie można tego traktować jako stuprocentowy zamiennik dla Need for Speeda i tego typu.
Tak 3, tak gdzieś 3,9, nie. 3, 3,85, 3,85 na 10, o. Tak bym dał.
Ej, idź pan. Mnie tam się podoba taka rozluźniająca przejażdżka maluchem. Tylko że to nie jest maluch, tylko jakieś koreańskie auto.
Dobra, niech ci będzie 4 na 10. Nie jest źle.
No. No, mimo wszystko nawet fajna gra, tylko tor trochę pusty, ale z drugiej strony to Pjongjang, więc czego się spodziewamy? Muzyka bardzo fajna, mnie się podoba. Nie wiem czemu, jakoś lubię północno-koreańską muzykę, dopóki nie rozumiem, o co w niej chodzi.
No jest, słyszałem, no tam jest taki, jest dość bas fajny i jest syntezator taki, że go kiedyś chyba w anime jakimś słyszałem w soundtracku. Tak czy siak, no musiałbym się jeszcze wsłuchać, żeby to dalej ocenić, tak czy siak to tego. Bo jestem muzykiem ogólnie, jakby to, jak można to już zauważyć i tak. Propos gry to tego, to co?
No. No i na pewno fajne jest też to, że masz darmową wycieczkę po Pjongjangu, nikt cię nie szpieguje, jest stuprocentowo bezpiecznie.
Dokładnie, pocztóweczki się zbiera.
No. No! Złap je wszystkie! Pocztówka MON!
Pocztówka MON.
To by było, to ten, jakby to byłby nawet ciekawy pomysł na serię o ten, jeżdżenie po różnych miejscach tylko po to, żeby zgromadzić jak najwięcej pocztówek. Ja jeżdżę po różnych miejscach i priorytetem jest zgromadzić jak najwięcej magnesów. <laughs>
Jak najwięcej magnezu.
Więc tak daleko od tej idei nie stoję. No oczywiście miejsca też są fajne.
Be careful, my friend.
I know, I know, I dropped my glasses.
Your glasses? Your eyes?
Go! You. Wracając do polskiego.
Stój, dziękuję.
No.
<clears throat> Do polskiego?
A tak wracając do polskiego języka, to... No nie no, nawet przyjemnie, nie wiem, co można więcej dodać. No i to... Znaczy, ja to głównie w podróżach lubię uczenie się od nowa otoczenia.
Teraz na siebie, jak się wypowiadasz.
O.
Na siebie.
Co?
Kamera.
A, nie, spoko.
Nie, naprawdę.
No.
Będzie sensownie.
Z moim ryjem to teraz jest sensownie. <laughs>
<clears throat> Myślałem, że wrzuciłeś tryb selfie. No tak czy siak. Ile jeszcze tę recenzję mamy przeciągać?
Właśnie nie wiem. Co, kończymy.
Właśnie. Myślę, że widzimy się w następnym odcinku Kusoge Bakage.
No, jeśli coś znajdziemy. Zastanawiam się, czy nie ograć Cianiki, ale to chyba nie wpłynie zbyt dobrze na moje zdrowie psychiczne.
Czyli Anne Green dla idiotów. Taka jest <clears throat> mniej więcej tutaj
Tak. No, tak.
translation.
Właściwie to mam w tym momencie dwie gry, które bym chciał ograć. Cianiki, która może nie wpłynąć zbyt dobrze na moje zdrowie psychiczne. I The Last Dogma. Co ty robisz?
Chwalę się bokenem.
Aha, spoko. Podłóżcie pod to muzyczkę z Kill Billa. To dam wam propsy. <laughs> No to chyba możemy już kończyć. No do widzenia.
Do widzenia, yo yo, homies.